Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Ania Karwowska z Logiki Języka dla Dyslektyka. Dzisiaj powiemy sobie o gramatyce. Dlaczego gramatyka jest ważna i dlaczego my tak bardzo jej nie lubimy? Co ta gramatyka nam zrobiła? <laughs> Więc odsuwając żarty na bok. Gramatyka jest ważna. Często w nauce języków i w metodyce też i na różnych metodycznych kontach przewija się taka opinia, że gramatyka nie jest ważna, po co nam gramatyka? No przecież kiedyś się gramatyki uczyliśmy, to było takie straszne, ponieważ uczyliśmy się na pamięć, uczyliśmy się tłumaczyć milion zdań. Ja mówię, że gramatyka to nie jest kucie na pamięć, gramatyka to nie jest pisanie zdań, po prostu tłuczenie, tak, bez sensu tysięcy zdań, które tak naprawdę nic nam nie dają. Gramatyka to jest zrozumienie. Kiedy rodzic mówi, czy nauczyciel, mój uczeń ma problem z gramatyką, no jasny gwint, ja nie rozumiem, dlaczego on nie rozumie. Ja zawsze proszę o jedną rzecz. Proszę się rozejrzeć po klasie. Proszę wyjrzeć za okno. To wszystko, co nas otacza, to jest gramatyka właśnie. To jest gramatyka. My jesteśmy otoczeni przez części zdania takie, tak? Jesteśmy otoczeni przez części mowy. Rozejrzyjmy się, mamy co? Stół, tak? Mamy stół, który jest jaki? Brązowy, zielony, czarny, tak? Stół, na stole mamy co? Nie wiem, zeszyt, jabłko, cokolwiek. To jest gramatyka. I teraz często nauczyciele mówią, ale wiesz co, ten dyslektyk, mój uczeń, zupełnie nie rozumie gramatyki. A wtedy ja zawsze zadaję pytanie, a zastanówmy się, czy my na początku wróciliśmy do podstaw. I ja wiem, że w szkole my nie mamy czasu, my się musimy śpieszyć, ale ja zawsze powtarzam, a czy porozmawiałeś, szczególnie tutaj mówię do nauczycieli w szkołach publicznych albo do rodziców, czy spojrzeliście na to, jak dziecko radzi sobie z gramatyką w języku ojczystym? Przepraszam, muszę wziąć łyczka herbaty. Otóż, tak czy nie? No nie. No to o czym my mówimy? Problemy z gramatyką języka ojczystego zawsze wychodzą w gramatyce języka kolejnego, że się tak wyrażę. Co oznacza, że jeżeli dziecko nie rozumie części zdania, części mowy, jeżeli dla niego orzeczenie, podmiot czy przydawka to jest w ogóle jakaś czarna magia, no to w kolejnym języku też wyjdzie. To jest tak samo jak z częściami mowy. Jeżeli dziecko nie wie, co to jest rzeczownik, czasownik, zaimek, no to przepraszam, jeżeli nie ogarnia części mowy i nie ogarnia części zdania, takich jak właśnie przydawka, orzeczenie, dopełnienie, okolicznik, no nie ma jak pójść do przodu. To jest trochę tak, jakbyśmy chcieli pojechać samochodem, który nie ma kół. I teraz co my możemy zrobić? Ponieważ ja mogę nagrać bardzo długi odcinek, narzekając na to, że wszystko jest złe, straszne i bez sensu, ale co my możemy zrobić?
Przede wszystkim to, co ja zawsze radzę wszystkim nauczycielom i rodzicom, to jest wrócenie do podstaw. Więc przede wszystkim wracamy do części zdania i do części mowy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli uczeń nie wie, co to jest rzeczownik, jeżeli uczeń nie wie, jaką funkcję spełnia przymiotnik, to nie będzie w stanie napisać dobrego zdania. Pamiętacie, że powiedziałam na początku tego epizodu o świadomości gramatycznej. Świadomość gramatyczna to jest coś, co się rozwija, tak? Czyli w rozwoju językowym dziecko mówi, czyta, czytanie jest czynnością dla nas nową. Uczy się pisać, pisanie jest czynnością dla nas nową i tak zwane formowanie liter jest bardzo ważne, ale o formowaniu liter i pisaniu będę mówiła w innym filmiku. Tak, i mamy gramatykę. Zamiast wciskać dziecku od razu, o Jezu, teraz musisz się nauczyć części, nie części <laughs> zdania, ale na przykład wrzucamy czasy, tak, czy konstrukcję there is, there are, a dziecko nie wie, co to jest podmiot. Ja często zadaję pytanie, czy wiesz, co to jest determiner, jaką funkcję spełnia? I to jest taka krótka wycieczka do etymologii, ale to raczej robię ze starszymi uczniami, ponieważ determiner, jego etymologia pochodzi od słowa terminus. A terminus był bogiem granic i dróg, tak? Czyli on ustawiał granice. I ten determiner też jakby sygnalizuje nam jakąś granicę w zdaniu. I to jest bardzo ważne, dlatego tak ważne jest wracanie do podstaw. I teraz, co my robimy? Ja bardzo lubię multisensoryczną gramatykę, ponieważ multisensoryczna gramatyka pomaga naszym uczniom osadzić, za przeproszeniem, osadzić tą wiedzę w konkrecie. Dzieci z dysleksją często mają, znaczy nie często, zawsze mają problemy z pamięcią roboczą. I teraz wyobraźcie sobie, że tutaj mamy kubeczek. I od razu, jak mówię zawsze, ja wiem, że generalizuję, bo zaraz pojawi się ktoś, powie, że nieprawda. Ja porozumiewam się teraz ogółem, ponieważ to nie jest wykład akademicki, <laughs> znaczy to mi to musiałoby trwać kilka godzin. Wyobraźcie sobie, to jest moja filiżanka z moim ulubieńcem, tak, Piotrusiem Króliczkiem. I wyobraźcie sobie, że ja tu mam tutaj herbatę, ale że nalewam więcej herbaty do tej filiżaneczki. Tak, leję, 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 leję. Teraz tym leję, bo nie chcę być mokra. Leję, leję, co się dzieje? Wylewa się, tak? W pewnym momencie zacznie się wylewać. Dlaczego? Tak samo jest z pamięcią roboczą waszych uczniów. Kiedy uczeń nie jest w stanie, pamięć robocza jest w ogóle bardzo takim, powiedziałabym, delikatnym konstruktem, tak? Często mówimy też o obciążeniu poznawczym, cognitive load theory, to jest Lasswellera. I teraz, jeżeli my zaczniemy ucznia zasypywać wielką, dużą ilością informacji, no to to dziecko się pogubi. Pogubi się i nic nie zrozumie. Dlatego ja bardzo często, wprowadzając gramatykę, korzystam z czegoś takiego. Wydrukowałam sobie na kartonie, to jest akurat w języku angielskim, mam też coś takiego w języku polskim. Preposition, przymiotniczek, adjective. Podzielę się jeszcze tutaj. Rzeczownik.
Też mam takie diagramiki. Jest interjection, tak, mam też conjunction, what's your function? I też mam takie diagramiki, których używam często do rozkodowywania zdań. I teraz po co mi one, ktoś się może zapytać. Bardzo lubię, mam ich bardzo dużo, to są moje materiały, o których też mówię w moim zeszycie ćwiczeń, w moim e-booku Gramatyka dla Dyslektyka. Dlaczego o tym mówię? Otóż mówię o tym dlatego, że często pracując z dzieciakami z dysleksją, ja wracam do podstaw, ja wracam do tego, co to jest rzeczownik, co to jest orzeczenie, co to jest podmiot, co to jest czasownik, po to, żeby umiejscowić tą wiedzę. Dopiero jak ona jest umiejscowiona, możemy iść dalej. Ja koduję kolorem części zdania, części mowy, wykorzystuję też symbole. Te osoby, które interesują się metodą Montessori, na pewno wiedzą, o co mi chodzi. Możecie używać samych kolorów. Nie ma, ja powiedziałabym tak, rób to, co dla ciebie w tym momencie jest najprostsze, bo jeżeli zaplanujesz sobie zbyt wiele rzeczy, prawdopodobnie nic nie zrobisz, dlatego że będziesz sfrustrowany, zmęczony, walniesz tym i powiesz, ja to w ogóle mam dosyć, dajcie mi święty spokój. Dlatego zacznijcie na przykład od kodowania kolorem. Ja podam Wam teraz takie trzy ćwiczenia, które robię ze swoimi dzieciakami, które bardzo lubię. Jedno ćwiczenie to jest bardzo proste, nazywa się po prostu rzeczownikowy bingo. Mianowicie identyfikujemy wszystkie rzeczowniki, jakie możemy znaleźć w klasie. Drugie ćwiczenie to jest tak zwana syntax surgery, czyli chirurgia, tak składniowa. Mianowicie polega to na tym, że rozkładamy zdanie, dosłownie tniemy je. Możemy to też robić na komputerze, mam taką grę, którą stworzyłam w WordWall, a w wersji, że tak powiem, w wersji analogowej tniemy nożyczkami i rozkładamy. Szukamy części zdania, części mowy, rozsypanki w wersji bardziej zaawansowanej tworzę zdania z błędem. Błędem. Po prostu z błędem, na przykład ze złym użyciem czasownika, przymiotnika, czegokolwiek, przysłówka i moi uczniowie muszą to znaleźć, ale to robię dopiero z dzieciakami, którzy mają dobre podstawy gramatyczne. Nie wprowadzam tego typu zadań dzieciom, które mają duże trudności na początku, żeby ich nie zgubić i żeby nie doszło do zapamiętania metod, znaczy zapamiętania rzeczy, które są nieprawidłowe, czyli unikam nieprawidłowych wzorców. I to są takie trzy bardzo proste metody. Jak ktoś powie, pani, pani, pani mi tutaj z jakimś kodowaniem kolorem, ja muszę zrobić tam te czasy wszystkie, ja wiem, że mamy aspekty, czasy, ale jakby tutaj znowu uogólniam, jak ja mam to zrobić, żeby one zrozumiały, że na przykład w past simple, kiedy mamy czasownik regularny, mamy końcówkę suffix, przepraszam, to jest przyrostek DED. Mianowicie ja sufiksy też koloruję i też koduję i my układamy zdania dosłownie jakbyśmy układali Lego. Ja często też wykorzystywałam Mega Bloks, takie te duże klocki i po prostu przyklejałam na nich części zdania, części mowy.
Albo używałam po prostu karteczek, tak zwanych post-it notes, czyli tych takich wklejanek, tak? Że po prostu wklejaliśmy kolorami, idzie, co idzie, tak? I zaczynam zawsze od tak zwanego SVO, czyli Subject, Verb, Object, tak? Podmiot, orzeczenie, dopełnienie. Dlaczego? Dlatego, że kiedy, a zapewne pamiętacie, że macie też uczniów, którzy mają problemy z pisaniem. Przy okazji przypominam, że 29 lutego o godzinie 11, 17 czasu polskiego na moim fanpage Logika Języka dla Dyslektyka na Facebooku będę mówiła o pisaniu. Często też w pisaniu wychodzą tak zwane run-on sentences albo zdania, które są niekompletne. I my się zastanawiamy, człowieku, skąd ty to napisałeś? Jak ty to mogłaś napisać? Tak, to jest niemożliwe. Ale to właśnie wynika z tego, że dziecko ma problemy z podstawami. Dlatego tak ważne jest wrócenie do podstaw. I tak jak mówię, wydrukowanie sobie takich plansz nie zajmuje dużo czasu, naprawdę, no kawałek kartonu, możecie nawet użyć post-it notes. Ja mam tutaj też noun marker. Jeszcze próbuję pokazać. A chciałam jeszcze pokazać Wam kilka rzeczy. Przepraszam bardzo, mam tutaj ich trochę. Czy mam conjunction ze sobą, czy nie? Chyba nie wzięłam z półki. Tak? Ale ważne jest też to, o, mam detour, mój ulubiony detour, kiedy na przykład zamieniamy rzeczowniki. <laughs> Mówię też o tym w moim e-booku. Więc ważne jest to, żebyście wrócili do podstaw, ponieważ jeżeli wasz uczeń z dysleksją ma problemy z podstawami, wy nie zajedziecie dalej. Nie wyobraźcie sobie matematykę. Jeżeli dziecko nie potrafi mnożyć, no to nie będziecie uczyć, to nie będziecie, inaczej, jeżeli dziecko nie potrafi dodawać, przepraszam, to nie będziecie uczyć mnożenia. Tak? Jeżeli nie potrafi policzyć do 10, jak uczyć dodawania? Więc ja bardzo często mówię o podstawach i o tym, że wrócenie do podstaw, naprawdę tego, czym jest gramatyka, jest tak ważne, ponieważ to spowoduje, że wasz uczeń w końcu zrozumie, o co w tym chodzi. A zrozumienie zależności, które jakby zależności gramatycznych, tym czym jest gramatyka. Ja naprawdę nie każę wam robić wykresów drzewkowych, mimo że je uwielbiam i robię je ze starszymi dzieciakami i z dorosłymi i to naprawdę pomaga. Zrozumienie, że gramatyka jest logiczna, że w gramatyce wszystko ma swoją kolejność. Gramatyka angielska jest super przejrzysta i naprawdę nie jest trudna w momencie, kiedy się ją ogarnie, ale to oznacza, że nie możemy śpieszyć się z materiałem. Ja wiem, że w szkole jest inaczej i tutaj zaraz setki zirytowanych głosów się podniosą, ale jakby starajmy się nie biec z materiałem. Pamiętajmy, że dziecko potrzebuje bardzo dużej ilości powtórzeń, a dyslektyk potrzebuje mniej więcej 3 razy więcej powtórzeń niż neurotypowe dziecko i to też jest bardzo ważne. Ważne jest też to, że szczególnie z młodszymi dziećmi ja robię rzeczy, które są takie namacalne, tak, czyli no właśnie klocki, czy coś, co można po prostu dotknąć i poprzesuwać. I bardzo ważne jest też to, że trzeba co chwilę do tych konceptów powracać. Czy to nie jest tak, że jest raz nauczony, my lecimy dalej. Co jakiś czas wracamy, wracamy i idziemy dalej, wracamy i idziemy dalej. I to jest taka podstawa. Także Mam nadzieję, że Wam się podobało i trochę z tego krótkiego filmiku wynieśliście. Byłoby mi bardzo miło i bardzo bym Was prosiła, żebyście polubili, polajkowali, podzielili się ze znajomymi. Zależy mi bardzo, żeby ten kanał rósł i żeby mogła tworzyć więcej treści, więcej dłuższych treści właśnie dla Was, ponieważ logika języka powstała z mojej niezgody na edukację, która nie była poważnie traktowana jak medycyna, a edukacja jest jak matematyka, język jest jak matematyka, edukacja jest jak medycyna, musimy opierać się na twardych dowodach, a nie na naszym widzimisię. Także do usłyszenia w kolejnym filmiku.